Cześć, tu Tarnowski Windziarz, jesteśmy w bloku Bora Komorowskiego pięć A. Ten blok już ma adres. Jesteśmy tu, gdzie była winda niemarkowa. I sprawdzamy, jak tam jej stan. Jak widać, odsłonili kabinę. Odsłonili niemarkową kabinę. Winda zamontowana, niemarkowa winda zamontowana przez tarlift. Taki ma wyświetlacz. Takie przyciski, typowy niemark. Cześć. Takie lustro, poręcz. I jedziemy na dół. Jak rusza mocno. Dobra, wychodzimy. Ta winda nie idzie do piwnicy niestety. A piwnica jest. Pokażę wam. Tu powinna winda zjeżdżać, nie ma przycisku. Tu powinna być. Nie wiem, czemu nie ma przycisku. Dobra. Wychodzimy sobie. Idziemy do klatki drugiej. Również jest otwarta. A nie, to jest Rydza Śmigłego pięć A, nie, nie Bora Komorowskiego. Pomyliły mi się adresy. Jak już ktoś poszedł, to możemy wejść. Taka tablica. I sprawdzamy, jak tam winda niemarkowa. Zwołujemy ją. Już przyjechała. Tu już nie ma też tego. To jest ta winda, w której się prawie zaciąłem. Mam nadzieję, że wszystko będzie w niej dobrze. Ta już ma kasetę po tej stronie. Ona mocno rusza. Cześć. Takie ma lustro. Taką ma rurkę, rurę, poręcz. I tak jedzie. Ma kamerę. Ma instrukcję. Nie mark niestety.
Co ona tak mocno rusza, jak tamta dosłownie. Dokładnie. To jest zwykły, brzydki blaszakowy, blaszak niemark. Szkoda gadać. Nie wiem, po co takie syfy montują. Już Orona lepsza. Dobra. To były windy w bloku. O tym. Rydza Śmigłego pięć A w Tarnowie, w dwóch klatkach. Już po odsłonięciu. Dzięki za oglądanie, pozdrawiam, pa.